Żeby był tam, e, było tam kilkanaście przynajmniej, czy kilkadziesiąt pytań twierdzeń. Czy rzeczywiście, czy, czy instytucja jest otwarta na przykład na młodzież, czy jest w stanie wysłuchać w ogóle tą młodzież, spotkać się z młodzieżą, następnie czy prowadzi jakieś działania skierowane do młodzieży, albo czy, czy jest w stanie się zaangażować w jakieś działania.
Przyznamy się, że Sarzyna to jest typowy wolontariat, więc no trzeba jakoś właśnie tą taką motywację utrzymać.
Dzień dobry, nazywam się Michał Pietrzok. Zostałem zaproszony przez Fundację Braci Sołuńskich Cyryla i Metodego do e, wspierania projektu Z samorządem za pan brat. Projekt e, jest realizowany między innymi w gminie Nowa Sarzyna, gdzie dzisiaj się znajdujemy. Rozmawialiśmy dzisiaj z przedstawicielami samorządu oraz e, nauczycielami zaangażowanymi w działanie samorządów szkolnych e, na temat tworzenia Młodzieżowej Rady w mieście i gminie. Przekazywaliśmy wiedzę na temat działalności tej rady, funkcjonowania. Zastanawialiśmy się też, jak zaangażować młodzież w późniejsze działania w ramach rady oraz jaką formę przybrałby statut, który będzie później procedowany poprzez Urząd Miasta.
Młodzieżowa Rada też może przybierać różne formy, jeśli chodzi o jej strukturę.